Tutaj jest mój pokój i dzieci. Wszystko jest dla nich przygotowane. Są ubrania, pomoce szkolne.
Czy kiedykolwiek dzieci były tutaj w tym pokoju? Bo pani specjalnie urządziła to miejsce.
Tak, dzieci tutaj były na wakacje, dwa tygodnie i bodajże dwa razy w weekend. Jak były dzieciaki na wakacjach, to narysowała serduszko. Robiłyśmy razem flagę, a to już dla mnie specjalnie zrobiła właśnie w wakacje, jak tutaj była.
Co by się nie stało, zawsze będę o tobie pamiętać.
I pisała sama. Byłam popychana, pluł mi w twarz, wyzywał mnie, wyganiał z domu, popychał.
Czy te sytuacje miały miejsce przy dzieciach?
Te sytuacje także miały miejsce przy dzieciach. Wyliczał mi pieniądze, musiałam ze sklepu przynosić paragony i rozliczać się z reszty. Była też taka sytuacja, że nie chciał mi dawać pieniędzy i twierdził, że jeśli chcę albo przygotować obiad, albo zrobić jakieś zakupy, to żebym poszła do, do sklepu i wzięła na tak zwany zeszyt. Wyprowadziłam się. Byłam przeszczęśliwa, kiedy zapadło postanowienie o tym, że dzieci mają mieszkać ze mną. Nie miałam świadomości, że organy i prawo no, tak naprawdę nie, nie będą potrafiły wyegzekwować tego, co jest w postanowieniu. Że tak naprawdę nikt nie będzie w stanie pomóc mi.
Można odnieść wrażenie, że no, sąd wydaje postanowienia, które nie są wiążące, a ci, którzy powinni się zastosować do tego postanowienia, w tym wypadku ojciec, no, nie ponoszą żadnych konsekwencji z, tym, z tego powodu.
Ten przypadek, muszę powiedzieć, jest wyjątkowy i szczególny.
Niesłusznie robi się ze mnie y, po prostu niedobrą matkę.
Ale kto, kto?
Y, twierdzi, że nie interesuje się dziećmi, że nie chce się z nimi spotykać. A to jest nieprawda. Twierdzi, że walczę o dzieci tylko dlatego, że, że chodzi mi o pieniądze, o alimenty, o pięćset plus. Nie chcę tych pieniędzy, chodzi mi tylko, żebym miała przy sobie dzieci. Teraz znowu zarzuca mi, że jak przyjeżdżam na y, spotkania te y, z postanowienia sądowego, to twierdzi, że przyjeżdżam tylko po to, żeby y, zarobić pieniądze. Nie chcę tych pieniędzy, chcę, żeby oddał mi dzieci. I nie będzie żadnych spraw. Wystarczy, żeby ojciec po prostu odpuścił i, i dostosował się do postanowienia. I wszystko się ułoży.